Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny Pumpernikiel i witam Was w Age of Empires Definitive Edition. Słuchajcie, według głosowania, które odbyło się na moim kanale w poście, pod którym mieliście wybrać jedną z gier, którą będę nagrywać jako kolejną serię na moim kanale, wygrał Wiedźmin. Na drugim miejscu zaś było Age of Empires. Wielu z Was również zgłaszało zainteresowanie w trakcie live'ów tą grą, także bierzemy się do roboty. Age of Empires Definitive Edition wyszło niedawno. Niestety w dalszym ciągu nie ma polskiej wersji gry. Można ściągnąć jakieś spolszczenie, ale mi to osobiście nie przeszkadza. Jeśli będziecie chcieli mieć tą grę po polsku, po prostu dajcie znać w komentarzach, postaram się wtedy ją spolszczyć, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Oczywiście na chwilę obecną nie ma lektora po polsku, także jeśli będzie taka potrzeba, będę Wam po prostu tłumaczyć na bieżąco mniej więcej, o co może chodzić w tej grze, o co może chodzić w wątku fabularnym i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeśli ten film się Wam spodoba, dajcie łapkę w górę, jeśli nie, dajcie łapkę w dół. Zachęcam Was również do zasubskrybowania mojego kanału po więcej filmów tego typu. Ok, nie przedłużamy, przechodzimy do single playera. Wybierzemy sobie tutaj kampanię i wybierzemy na początek kampanię Chwała Grecji, w której to będziemy się mierzyć na Półwyspie Polinejskim z czterema innymi plemionami.
The Mediterranean climate of the Peloponnese region is well suited to agriculture.
Na poziom trudności wybierzemy sobie standardowy, ponieważ nie czuję się na siłach, żeby już od razu rushować z mega trudnym poziomem gry.
To thrive and expand in an increasingly hostile world, however, your people must take possession of suitable forage lands.
Bardzo dawno nie grałem w Age of Empires, także będę powoli się wdrażać sam w tą grę razem z wami. Z czasem może zwiększymy poziom trudności.
Three other groups already inhabit this area, but the three Pelasgians are the strongest.
Generalnie o co chodzi w tej misji? Mamy założyć kilka farm oraz e, mamy również
Establish five farms to sustain the agricultural needs of your people. Destroy all Pelasgian farms to deal a crippling blow to your most powerful neighbor.
wyeliminować pozostałych, e, pozostałe plemiona, które znajdują się na tym terenie. Także nie przedłużając, zaczynamy grę.
It may be necessary to eliminate
Na początek mamy czterech chłopów oraz kilku pałkarzy, jak to nazwać. Niech będzie, że pałkarzy. Jak oni się nazywają? Clubmen. No to maczugowcy. Okej, tutaj mamy złoże kamienia. To fajnie. Dobra, słuchajcie, może sobie wykorzystamy tą miejscóweczkę do założenia bazy, bo jest tutaj też pożywienie. Okej, może nieco w dół. W tym miejscu, dobra. Dobra, słuchajcie, na początek zaznaczymy sobie naszych villagersów, naszych wieśniaków i postawimy sobie tutaj centrum miasta. Dlaczego wybieram to miejsce? Jest otoczone z jednej strony lasem, z drugiej strony łatwo będzie nam otoczyć to miejsce naszymi jednostkami obronnymi. Zbudujemy sobie tutaj oczywiście również kilka domków mieszkalnych, które zapewnią nam miejsca dla kolejnych mieszkańców.
Striggerujmy sobie tutaj kilka, budowę kilku domków, tak abyśmy byli od razu do przodu, żebyśmy nie musieli później tego robić. I zbudujmy sobie również doki, które przydadzą nam się. Tylko nie wiem, czy w tym miejscu to jest dobry pomysł, żeby budować. Teraz jeszcze będę miał drewna. Hmm. No dobra, chwilkę poczekamy. Z tym drewnem się powinno długo zejść. Dobra, mamy drewno, budujemy sobie to tutaj. Będzie łatwiej można się przemieszczać pomiędzy wodą a naszym centrum miasta. Z tego co widzę, tutaj się nam trochę sklinowali. Okej, dobra. Ciebie wyślemy do drewna. Wyprodukujemy sobie kilku villagersów i wyślemy ich do produkcji żywności. Możemy wyprodukować tylko jedną łódkę, ponieważ nie mamy teraz zbyt dużo drewna. No nie dojdziesz do tego. Dobra, to skoś to drzewo. Dobra, łódeczki będą nazbierać ryby. A tutaj wyślemy sobie wstępnie jednego z naszych w celu postawienia storage pitu, na który niestety w tej chwili jeszcze nie mam drewna, także poczekamy sobie chwilkę. Gdzieś tutaj były te gazele. Mamy już trzech, to powinno być wystarczająco. Ok, mamy trzech, postawmy sobie tutaj storage pit, czyli skład zapasów, można powiedzieć. I tutaj będziemy zaraz się zajmować zabijaniem jelonków. Ok, mamy dwie łódki, tutaj możemy doprodukować jeszcze jedną łódeczkę. No tak, oni od razu się wzięli za łupanie kamienia, a nam chodziło o zbieranie żywności. Musimy jak najszybciej dotrzeć do ery narzędzi. Tak to by się nazywało. Stone Age. Teraz mamy, teraz mamy Stone Age. To będzie Tool Age, czyli era narzędzi. Era rzemiosła. Jakoś tak. Dobra, teraz chyba mamy dostęp, żeby zbudować tą chatkę. Tak jest. Ok, ale nie mamy właśnie limitu populacji, także musimy chwilkę poczekać. Tutaj nasz pracownik zaraz powinien skończyć. Zabudujemy sobie w tej chwili już to przejście, nie jest nam potrzebne. Dobra, i na razie myślę, że tutaj jeszcze do tego jednego źródełka możemy sobie przesłać tych, te łódeczki. Doprodukujmy jeszcze kolejne trzy. Tutaj na dole jest kolejne źródło, w którym są rybki. Ok, mamy wystarczającą ilość pożywienia, aby... A jeszcze nie, jednak pięćset. Myślałem, że czterysta. Ok, dobra. To zbudujemy sobie jeszcze w międzyczasie jeden domek. Dwie kolejne łódeczki wysyłamy oczywiście na dół, niech łowią rybki. Dobra, domek postawiony, także wycinajcie dalej drzewa. A wy się nie ociągajcie, tylko zbierajcie to. Dobra.
No i dobra, słuchajcie, jak na razie rozwijamy się całkiem sprawnie. W tej chwili jesteśmy w stanie przejść już do ery narzędzi. Nasi chłopi zgrabnie zbierają z mięsko z gazel. Łódeczki działają. Także słuchajcie, widzimy się w, e, w erze narzędzi. Postawimy sobie zaraz jakieś koszary, które będziemy rekrutować nasze wojsko oraz, <clears throat> oraz być może zajmiemy się wreszcie budową pól uprawnych, które się odblokują chyba razem z erą narzędzi, jeśli dobrze pamiętam. No dobra, słuchajcie, mamy erę narzędzi. Dotarliśmy do niej, także wyprodukujemy sobie szybko jednego chłopa i zaczniemy budować sobie infrastrukturę rolniczą. W tym celu zbudujemy sobie spichlerz. Gdzieś w tym miejscu przestawimy sobie naszych strażników nieco na boki. Ok, i tutaj już nie możemy przejść dalej, także to jest jedyny, jedyna dostępna, jedyna dostępna, jedyna dostępna epoka, do której możemy przejść. Ok, i jak to teraz wygląda? W spichlerzu możemy sobie zbadać wieże ochronne oraz nieduże mury obronne. Słuchajcie, zostaliśmy oblężeni przez brązowego oraz żółtego gracza. Ciekawy jestem, jak nam to wyjdzie w praktyce. Obrona przed nim. Mamy co prawda niby trochę lepsze jednostki, ale no dobra, jakoś się nam to udało. Niestety straciliśmy jednego chłopa. Ok. Tutaj udało nam się zbadać wieżę obronną, także sobie zbudujemy not enough stone. Ok, musimy zebrać więcej kamienia. Także w tym celu sobie postawimy tutaj kolejny skład zapasów. Oczywiście musieli do nas znowu przyjść. Dobra, trzeba zbadać sobie koniecznie te kamienne mury, zabudować się nieco i rozbudować nasze farmy uprawne.
No dobra, słuchajcie, udało nam się nieco opanować sytuację. Jak widzieliście zapewne na tej mapie, wróg nie poddawał się w swoich atakach. Zaraz sprawdzimy sobie, czy możemy jeszcze podnieść nieco limit populacji, budując kilka kolejnych domów. I spróbujemy zebrać wojsko, którym będziemy w stanie się rozprawić z naszymi najeźdźcami. No niestety, pięćdziesiąt to jest limit naszej armii. Także sobie wyprodukujemy może więcej zbrojnych niż łuczników. Będziemy ich sobie tutaj odsyłać. Wyprodukujemy sobie gdzieś dwunastu, trzynastu zbrojnych niech będzie. I zabierzemy sobie kilku łuczników stąd po prostu, może nie tego rannego, a jakiegoś bardziej takiego zdrowego. A stąd oddelegujemy jeszcze jednego łucznika w tamto miejsce. Przenieśmy nasze wojska tutaj i powinno być to wystarczająco. Gdzieś tam wcięło jednego chłopa. Dopiero co tutaj był. Aha, okej, czyli on jest tutaj. No dobra. Nic już więcej nie jesteśmy w stanie wybudować, prawda? No nie. To jest wszystko, co możemy zbudować. Słuchajcie, bierzemy się do roboty i słyszymy się po krótkim timelapsie. Tylko zbieram wojska i zaczniemy szukać naszych przeciwników. Wyślemy sobie jednego łucznika w celu zlokalizowania naszych przeciwników. No, daleko nie szukaliśmy. Wróg się niesamowicie mocno rozwinął. Będzie nam na pewno ciężko się nim się z nim rozprawić. Ale postaramy się. Jego armia wydaje mi się, że trochę przysiadła. Skąd mu się tyle wojsk znowu nabrało? Gdzieś na pewno ma drugie baraksy. O kurde, jaki bezczelny.
Czyżby wreszcie udało się nam przełamać obronę czerwonego? Nie wiem, jak potężnej armii byśmy musieli użyć, żeby się ich pozbyć w miarę normalnym tempie.
No dobra, słuchajcie, udało nam się rozwalić jego wieżę obronną. Teraz zajmiemy się jego centrum miasta. Mam nadzieję, że nigdzie tutaj już w okolicy nie ma nic pobudowane. Tak, to będzie chyba koniec czerwonego. O, znaleźliśmy trochę więcej kamienia, fantastycznie. To jest jakieś jego targowisko, to jakiś chłop, to go od razu zabijemy. Wypadałoby dorobić sobie od razu trochę jazdy. O matko, to był ból straszny dupy się z nim uporać. Pewnie gdzieś dalej się pobudował znowu jakieś baraksy, sobie zbudował jakieś koszary. Będziemy zaraz nimi terroryzować. Dobra, wyślemy sobie tego zwiadowcę. Aha.
Your victory over the neighboring fiefdoms has ensured that your people have access to the most fertile lands available to sow their crops.
Mhm. Czyli w zasadzie tylko o to chodziło. No dobra. Czyli czerwony był tak naprawdę moim głównym wrogiem.
The Pelasgians, Achaeans, and Delians have all either submitted to your rule or fled into neighboring regions to lick their wounds.
No dobra, słuchajcie. Rozgrywka zajęła nam godzinę dwadzieścia sześć. Eee, widocznie coś źle zrozumiałem.
Your people.
Słuchajcie, tak się prezentuje nasz wynik końcowy. Nie spodziewałem się tego. Myślałem, że to bardziej chodzi o to, żeby w ogóle wyeliminować wszystkie plemiona, które się tutaj znajdują. Nie tylko Polinezjan. Także widocznie coś nie doczytałem albo źle, źle zrozumiałem. W każdym razie, no tak się prezentuje nasz wynik końcowy. Gra zajęła mi półtorej godziny, słuchajcie. No powiem wam szczerze, że nie byłem przygotowany aż na tak dynamiczną rozgrywkę w Age of Empires. Generalnie byłem zdziwiony, że to tak wygląda, przynajmniej w tej wersji. Dawniej gra wydawałaby się, wydawała się bardziej powolna i płynąca właśnie takim swoim statycznym rytmem, gdzie ataki były narzucone falami, a faktycznie potężna armia była w stanie zagrozić naszemu przeciwnikowi. No chwilę nam się z tym zeszło, słuchajcie. W każdym razie udało nam się przejść pierwszą misję. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, jeśli nie, dajcie łapkę w dół. Zachęcam Was również do subskrypcji kanału oraz włączenia dzwoneczka w celu uzyskiwania powiadomień o najnowszych materiałach. Słuchajcie, mam nadzieję, że ta seria naprawdę Wam przypadnie do gustu, ponieważ powiem Wam szczerze, że nawet mi się to spodobało.
Jest to taki fajny flashback do naszego dzieciństwa, gdzie wszystko było prostsze i fajniejsze. I takie gry robiły na nas dużo, dużo większe wrażenie niż w obec-, niż w obecnych czasach. Także słuchajcie, każdy like, każdy subik, który wpłynie pod tym filmem, będzie motywacją do nagrywania dalszych odcinków Age of Empires. Jeśli ten odcinek osiągnie powiedzmy dziesięć lajków, nagrywam drugi odcinek i wrzucam go zaraz na YouTube'a. Ok, moi drodzy, to wszystko z mojej strony na dziś. Trzymajcie się ciepło. Cześć.